W dzisiejszym filmie zaopatrzymy się na wojnę. Cześć, z tej strony MichalXM. Zasubskrybuj ten kanał tam na dole, by być na bieżąco z wszystkimi filmami. A ja zapraszam Was do oglądania. I jeszcze jedno. Wbij na mojego Instagrama MichalXM16. Dzięki! W dzisiejszym filmie zaopatrzymy się na wojnę. Wodną wojnę. Czy tu w ogóle są jakieś pistolety na wodę? Mamy pistolety i idziemy już do kasy. Pistolety już są. Idziemy sprawdzić, jak działają. Dobra, i teraz sobie zrobimy test wodoszczelności tych oto pistoletów. I na początku musimy te pistolety zalać wodą. A jeśli spodobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję tam na dole i miłego dnia.